Nie igraj z aniołem w pozostałych rolach. Odcinek 102. Co się stało? Wybacz. Musiałem przyjść. Tylko ty możesz mnie uratować. Co ci jest? Mam halucynację. Oszaleję. Ona mnie prześladuje. Kto? Iwet. Iwet? Nie czuję się zbyt dobrze. Balbina mi mówiła. Co ci jest? Nie wiem. Boli mnie głowa niedobrze mi. Nic dziwnego po tym, co stało się z Vivianą. Nie mogę uwierzyć, że kogoś zabiła. Dla matki to dramat. Nie chcecie dobijać, ale wszystko zostało udowodnione. Może miała powody, żeby to zrobić. Możemy wezwać lekarza, albo pójdziesz do niego jutro. Dobranoc. Dobranoc, Juanie Miguelu. W niedzielę już mnie tu nie będzie. Czujesz się lepiej? Wyspałem się. To dobrze. Obawiałam się, że nie zmrużysz oka, bo ta kanapa jest niewygodna. I byłeś bardzo zdenerwowany. Przykro mi, że cię przestraszyłem. Byłam naprawdę zaskoczona. Sprawiłem ci kłopot, zostając na noc? Nie, nie martw się Nie martw się, przeciwnie Chętnie pomogę ci pozbyć się męża Jak mu wytłumaczyłaś moją obecność? Nie widział cię I jeszcze tu jest? Nie spał w domu? On nigdy tu nie sypia Co jeszcze zrobił Amador? Uparł się, żeby zobaczyć dziecko i dopiął swego, choć Elsa była temu przeciwna. Myślałem, że tu nie przyjdzie. Odwiedza Nelsona. To pretekst. Przychodzi do ciebie. Ma w nosie mnie i dziecko. Chce nam dokuczyć. No nie wiem, ale jeśli tak, to mu się udaje. Dlaczego nie zostawi mnie w spokoju? Możesz się od niego uwolnić. Wyjdź za mnie. Myślałam, że gubernantka Maity nigdy nie wyjdzie na wolność. Juan Miguel miał rację, że jest chora. To dlatego popełniła morderstwo. Zabiera ją do domu, by podjąć leczenie. A kiedy będzie zdrowa, zamierza ją poślubić. Myślę, że... Nelsonie? Zanudzam cię? Nelsonie, odpowiedz! Nelsonie! Nelson! Nelson! Nelson, Nelson! Nelson! Nelson, Nelson! Nelson! To szlachetne z Twojej strony, ale nie mogę się zgodzić. Jak długo będziemy tolerować tę sytuację? Zapomniałeś o kilku rzeczach. Rodzice Elsy przygarnęli mnie z dobroci serca. Wychodząc za Nelsona, Elsa popełniła błąd, ale wciąż może go naprawić. I chcę to zrobić. Jak tylko będzie wolna, rozpocznie nowe życie. To już niedługo. Kochałeś ją i wciąż kochasz. Teraz Elsa pozostaje poza twoim zasięgiem. Ale wkrótce. Eduardo, co się stało? Nelson. Rozmawialiśmy, nagle zamknął oczy i przestał reagować. Co mi się stało? Wciąż nie rozumiem. Musiałaś się za dużo wypić, i coś ci się przywidziało. Widziałem ją. Słyszałem. Dotknęła mnie. Byłeś pijany i miałeś omany. To było takie realne. Widywałem ją już w ogrodzie Juana Miguela. Iwet? Przemykała jak cień. Jej włosy powiewały na wietrze, aż znikała wśród drzew. Widziałem ją, choć byłem trzeźwy. Znowu masz obsesję na jej punkcie? Nie. Ale dlaczego dręczą mnie wspomnienia o Iwet? Była taka rzeczywista. Wiem, że to niemożliwe, bo przebywa w Europie. A może umarła? Czyżbym zobaczył jej ducha? Wierzysz w to? Boję się. Nie wierzę, ale widziałem ją. Oszaleję. I to przez ciebie. Blanko? Co ci jest? Nic. Juan Miguel powiedział, że podda cię psychoanalizie. Czekam na niego. Dlatego jesteś spięta? Denerwujesz się? Nie masz powodu. Jeśli Juan Miguel odnajdzie przyczynę choroby, to cię wyleczy. Wspólnie się z tym uporacie i wrócisz do zdrowia. Wiem. Szukając przyczyn moich problemów, studiowałam psychiatrię. To co cię niepokoi? Coś innego. Wczoraj Juan Miguel rozmawiał ze mną. I co? Między nami chyba wszystko skończone.